Tak, niezwykła i warta poznania, ale jednocześnie dosyć niestety typowa dla Związku Radzieckiego lat 30. Chodzi o Tamarę Pietkiewicz, dziś panią 90-letnią, mieszkającą w Sankt Petersburgu. 27 marca obchodziła urodziny. Otóż chodzi o osobę, która znajdowała się czy obracała się w środowiskach młodej inteligencji rosyjskiej, przetrzebionej bardzo przez KGB, które oczywiście zainteresowało się ludźmi młodymi, czytającymi, piszącymi, rozmawiającymi o sztuce, zainteresowanymi, szerzej patrzącymi na świat niż ich rówieśnicy. I pani ta, podobnie jak wiele, wiele innych osób, będąc 20-letnią dziewczyną, została skazana na 7 lat łagrów. W tym sensie jest to historia typowa, że jak się potem okazało, tam daleko na Syberii, ludzi jej podobnych, a także ludzi, którzy już należeli do tej czołówki intelektualnej, artystycznej ówczesnej Rosji, było bardzo, bardzo wielu. Sam nie zdawałem sobie sprawy z tego, że prócz naukowców pracujących właściwie za darmo na rzecz Rosji Radzieckiej, znajdowała się też tam olbrzymia ilość ludzi sztuki, którzy, jak w jej przypadku, także tam w którymś momencie mogli i zaczęli działać. Stworzyli, oczywiście za zgodą władz łagrów, zespół teatralny, który obsługiwał całą Syberię. Więc tamta rzeczywistość syberyjska wyklarowała sobie, wygenerowała sobie właściwie ekwiwalent normalnego życia, które to życie było oczywiście z gruntu nienormalne. Wszyscy mówili o niej krasawica, bardzo piękna kobieta, co z jednej strony pomagało jej w różnych rzeczach, ale też szalenie utrudniało życie, szczególnie w takich warunkach, gdzie człowiek jest w jakimś stopniu zniewolony i szalenie zależny od układów władzy osób, w tym przypadku od mężczyzn. Wiele z tego powodu wycierpiała, ale wszystko, co jej się przydarzyło, także w owej sferze prywatnej, jest opisywane w tej książce w sposób niesłychanie szczery i uczciwy. Jedną z największych zalet tej książki jest otwartość, jakiej naprawdę można pozazdrościć niejednej książce powieściowej, gdzie autor może sobie, ubrawszy się w jakiś kostium, na to pozwolić. Pani pisze o sobie w niesłychanie szczery, otwarty sposób i to jest szalenie ujmujące. Przy czym jednocześnie książka nie traci waloru literackiego, wręcz odwrotnie. Mówi się, że ta książka jest jak gdyby kobiecym głosem i uzupełnieniem takich dzieł jak Archipelag Gułag czy jak opowiadania kołymskie Szałamowa. Jest to, uważam, niesłychanie ważna książka i niezmiernie się cieszę, że mogła się w Polsce ukazać.